Każdy z nas ma rację w zależności, jaki okres czasu sobie wybierzemy. Ale lepiej dać sobie szansę, niż stracić tą szansę, która może zmienić wiele w naszym życiu. Aczkolwiek musimy pamiętać o tym, że timing jest najważniejszy. Tym takim wstępem chciałbym powiedzieć, że każdy z nas ma rację. Oczywiście. Każdy z nas. Tak jak tutaj nawet kolega pisze, że co się dzieje z pTGC? <laughs> Lecimy do zera? No, ciekawe jak tam jego X1. Czy w ogóle zarobił cokolwiek na tej X1, której jeszcze nie ma. Lecz lepszym tutaj postem jest kolega z naszej grupy z Hexmisji, że co do pTGC, to ci, co weszli bardzo wcześnie lub wcześnie, to owszem, zarobili, ale chłopaki, co powchodzili i teraz uwaga, na górce jak żeś pięknie naganiał i akcję zrobił na X. <laughs> To są ładnie w plecy. Bardzo ciekawe, bo najwięcej o pTGC to ja mówiłem w okolicach sierpnia, września. Zobaczmy sobie wykres. Jak się sprawy mają. Jesteśmy do USD, spoko. Weźmy sobie no nawet tutaj ten już połowę tego sierpnia, jak już więcej o tym mówiłem, no to jesteśmy razy 7 do obecnej ceny, a gdyby tak wziąć jakiś tam szczyt, w którym mogliśmy spokojnie sobie wyjść, o, weźmy tą końcówkę i nie wiem, tutaj mieliśmy cały jeden tydzień, gdy szły świece do góry, to mogliśmy zgarnąć leciutko razy 25. <laughs> Naganiałem. No tak, oczywiście, że naganiałem. Cały czas trąbiłem o czymś, co jest fajne, zanim zapakowałem największe torby swojego życia. Bo to pTGC to była moja największa torba. Właśnie w tym momencie tutaj zrezygnowałem z tokenów Ryśka, które wyglądają tak. Byłem osobą, która poświęcała w dzień pierwszy. Byłem osobą, która od samego początku tutaj farmiła na pulsie. Ale już miałem dość tego, co widzimy tutaj. Cały czas w dół. PulseX trochę inaczej, troszeczkę tam gdzieś odbił, bo ma spalanie. Ale i tak szału nie ma, co? Not sacrifice? Szału nie ma. Ink? Dump token. Z farmy. No, coś tam dał zarobić, bo za darmo. Za darmo to dobra cena. Wszyscy ci, którzy dali sobie szansę, gdzieś tam nawet w okolicach 1 do 1 do pulsa. Już nie mówię tutaj niżej, poniżej jedynki, ale 1 do 1 nawet. No weźmy nawet 1, no mniej więcej. To nadal są razy 10 do pulsa. A jak tam chłopaki, którzy siedzą tylko i wyłącznie w pulsie, w PulseXie, w Inku, w Hexie?
Pewnie pampers za ciasny, bo już jest taka kupa, krótko mówiąc. I najwięcej do powiedzenia mają ci, co pewnie stracili 5000 dolarów w ostatnim czasie, bo portfel im wyparował. A komu w ostatnim czasie nie wyparował? Tylko jest różnica taka, że niektórzy stracili 500 tysięcy dolarów. Milion dolarów im wyparowało. Na chwilę obecną tylko na papierze. Ale jakoś nie płaczą. No, może dlatego, że dali sobie szansę, by w końcu coś przykombinować leciutko, żeby wyjść gdzieś, gdzie jest ogromny potencjał, a osoba w internecie ich nagoniła. O, taka jak ja na przykład. W sierpniu, wrześniu czy październiku. Zarobili wuchtę pieniędzy i teraz mają to w dupie, co się dzieje na tej sieci. Tak samo drukareczki, które mają już upaść za 5 dni. Ja upadek to tak traktuję jako kompletny brak dostawania nagród z tych drukarek, ale na chwilę obecną przy takich złych warunkach na sieci nadal drukujemy. I oczywiście ktoś tam mógł wskoczyć powiedzmy 2 tygodnie temu, 3 tygodnie temu, zanim ta cała afera Speedeye wyskoczyła. Ale my o drukarkach mówimy również tutaj w okolicach już lutego, stycznia, pod koniec grudnia nawet już coś wspominaliśmy, ale weźmy sobie nawet tutaj połowę lutego, czyli powiedzmy miesiąc ponad. To nadal jesteśmy do przodu, o, gdzieś tutaj, nadal do pulsa, no i tutaj nie widać, do pulsa jesteśmy, ile jest, 200%? Gdzie bądź zaznaczyłem, 350% do pulsa. I całą tą drogę tutaj mieliśmy yield procent, 2, 5% dziennie, podkreślam, dziennie. Ale ludzie wolą zamrozić swój kapitał na 4 lata, by dostawać 26% rocznie w heksie, a nie w dolarach. Boją się zaryzykować 400 dolarów, żeby tutaj po 5 dniach czy 10 <laughs> mieć to z powrotem. No przesadziłem 5 dni. Tam maksymalnie najszybciej można było to dostać z powrotem w 12 dni. Ludzie wolą mrozić kapitał na 4 lata, by mieć 26% w heksie, niż dać sobie szansę wrzucenia kilku stówek i zobaczyć, co się stanie. I tak, każdy z nas ma rację. Ci, którzy mówili w tych okolicach, że to jebnie, no jebło, ale co nie jebło? Co w ostatnim czasie nie jebło? Ten puls, który miał być najbezpieczniejszą przystanią, który nam nic nie daje, gdy Trzymamy ten token, bo krypto ma robić więcej krypto, a gdy trzymamy Pulsa, to jednak nie dostajemy więcej krypto. Gdy trzymamy PulseXa, nie dostajemy więcej krypto. Ten słynny dump token, no coś tam dał zarobić. Ci, co byli od początku w farmach, coś tam zarobili. I najwięcej do powiedzenia mają ci, co nawet sobie nie dają szansy. I oczywiście teraz mają rację, że cena spadła. Ja miałem jakiś czas temu rację, gdy polecieliśmy 25-30 xów. Ile tutaj w ogóle xów wpadło do Pulsa? Przy szczycie. O, 30 xów. Teraz oni mają rację, no bo mówili, że to jebło. My daliśmy sobie szansę i najwięcej właśnie płaczą ci, którzy wchodzili na FOMO. Nie chcieli dać sobie tutaj szansy, gdy było na dole, czekali miesiąc, drugi. Nagle jest szpila w górę, oni teraz wchodzą i zdziwieni są, że spadło. I że są do tyłu. Tak samo ludzie, którzy wzięli bitcoina, zamiast brać go po 1000 dolców, to poczekali jeszcze 8 lat, żeby go wziąć za 50 tysięcy. Albo za 100 tysięcy może teraz brali i co? I też są do tyłu. Lecz w pTGC nieważne czy w górę, czy w dół, cały czas zarabiamy więcej pTGC. Najważniejsze to brać swoje decyzje <laughs> lub brak jakichkolwiek decyzji na swoje barki. Nie wiem, wylewanie żalu, bo ktoś, teraz jeden coin spada nagle, o którym ktoś mówił, jest pomijane to, że zrobiliśmy 30 xów, ludzie zmienili sobie życie, później wbili w drukarki, zarobili też dużo pieniędzy. To jest nieważne. Jak to się mówi, ludzie nie będą pamiętali 100 czy 1000 twoich zwycięstw, ale wytkną ci tą jedną porażkę. To zabawne jest, bo wytykają jakąś tam w cudzysłowie porażkę, nie widząc swojej jednej wielkiej porażki. Że tak naprawdę prawie 2 lata w krypto na sieci PulseChain nic konkretnego nie dało się zarobić. Ja sam poświęcałem na PulseChain, weźmy nawet tutaj tą cenę Sacrifice. Ile można było zarobić? W szczycie 100%? Jakbym chciał 100%, to bym sobie bitcoina, kurczę, kupił po 20 tysięcy. Oczywiście, no tutaj ktoś może powiedzieć, dało się sprzedać po razy 3. No, ciekawe, kto tam złapał tą górkę. I oczywiście na samym początku farmy dawały po 300-400%. Wiem, bo sam farmiłem. Niektórzy się bali nawet farmić, <laughs> bo wrzucili tylko pieniądze w sacrifice i trzymali te tokeny i nic więcej. Myśleli, że będzie razy 10 od razu.
I teraz się boją cokolwiek zrobić. Jest taka panika i muszą mrozić kapitał na co najmniej 4 lata, by dostać 26% yieldu <laughs> rocznie. Zabawne. No i ludzie, którzy dali sobie szansę i nie boją się stracić chociaż $500, śmieją się, bo z tych 500 zrobili może 5000, później połowę z tego wrzucili w coś innego, zrobili kolejne razy 10 i się śmieją. I to, co się dzieje na tej sieci teraz, kompletnie ich nie rusza, bo zrobili razy 20, później z tego razy 20, może jeszcze razy 5 i zrobili razy 100 w moment. I wytykają ten jeden coin, o którym ja wspominałem lub ktoś inny, <laughs> że leci do zera albo że upadnie. Tutaj kolega z X1 to chyba też zarobił dużo pieniędzy. Czeka na tą X1, której nie ma. Zobaczmy, jak tam Xen sobie daje radę. Albo jak sobie właśnie nie daje. Xen. O, all time low chyba, co? Kupę pieniędzy tutaj można było stracić. O, co tu się dzieje w ogóle z DAI? <laughs> 107% do góry. A propos tego DAI, no, znaczy no tutaj Xen, wiemy jak jest. Tutaj DAI 105% w 24 godziny. No, no. Nie wiem, dla mnie to jest czysta spekulacja z tym DAI teraz. Kompletnie. Jakoś nigdy nie wierzyłem w tego dolara na DAI. Ale spoko. Niech robi wolumen. Mi to tam pasuje. Dla mnie to jest jakaś tam zasłona dymna, no jakaś manipulacja. Nie wiem, nigdy tego DAI'a jakoś nie miałem wiele. Nigdy o tym nie wspominałem. Ani o Atropie. O Zisku było chwilę, ale Zizek mnie wywiózł, tam Maria wyciągnął płynność. Także ja nigdy jakoś Atropy nie, że tak powiem, Atropy nie rozgłaśniałem. Nie interesowało mnie to. Długo siedziałem u Ryśka, tylko i wyłącznie, później pTGC i drukarki. Bardzo fajne 3 strzały poszły. O, kilka tokenów tam zrobiło razy ileś. Więc tak kończąc tam taki monolog, to najwięcej płaczą ci, co mają ogromne oczekiwania co do tego krypto, ale chyba nie mają jaj, by wytrzymać minus 50, minus 60. Tak samo nie mają jaj, by zrobić jakikolwiek ruch. A największe pretensje mają do innych.
Trzeba brać swoje decyzje lub ich brak na swoje barki i to od nas zależy, jak będzie wyglądał nasz portfel, jak będzie wyglądało nasze życie. Niestety rynku nie jesteśmy w stanie manipulować, ale naszym portfelem już tak. Także to tyle ode mnie. Miłej niedzieli. I nie bójcie się ryzykować, zwłaszcza jak macie małe pieniądze.